Mm, ojej! Największy na świecie bobek z nosa był wielkości piłki tenisowej.
E, mamo, Karolek mi obrzydza śniadanie.
Nie bądź koszmarny, Karolku.
Chciałbym trafić do Wielkiej Księgi Dziwnych i Zakręconych Rekordów.
Tak, za najbardziej śmierdzące skarpety.
Za to ty jesteś śmierdzącym maminsynkiem.
Najbardziej śmierdzące. O, przepraszam. Mam czkawkę.
Czekaj, chyba w poradniku dla rodziców czytałam, co się daje na czkawkę. Już wiem, coś bardzo słodkiego.
Słyszałem, że czkającego trzeba przestraszyć. Włóż mu żabę do majtek.
Proszę, Damianku, zjedz łyżkę miodu.
O nie, ja też dostałem czkawki. Muszę mieć... Damianek mnie zaraził. Też mi daj coś słodkiego.
O nie, Karolku, ty masz super czkawkę, więc dam ci...
Cukierek?
Nie, Karolku, sok z cebuli.
Koszmarny Karolek i czkawka.
To twoja ulubiona książka?
Tak, spójrz na to.
<laughs> Co on robi z tym ogórkiem?
Lepiej, żebyś nie wiedział.
Dobrze. Liczę, że przynieśliście swoje ulubione książki. Kto chce być pierwszy?
Ja, prze pani.
O, e, dziękuję, Karolku. O tak. Też należy do moich ulubionych książek. Zachwycił mnie rekord najbardziej efektywnego nauczyciela.
Największy na świecie.
Karolek ma czkawkę! Karolek ma czkawkę! Karolek ma czkawkę!
Spokój! Karolku, zacznij jeszcze raz.
Największy na świecie, bo był wielkości...
<laughs> Dziękuję, Karolku. Ubawiliśmy się setnie. <laughs>
Muszę pozbyć się tej czka... czkawki.
A teraz, dzieci, zmieszamy nieco barwnika niebieskiego z barwnikiem żółtym i zobaczymy, jaki uzyskamy kolor.
Psst, Lolo!
Czego chcesz, Karol?
Potrafisz zrobić miksturę, która przegoni moją czkawkę?
Nie ma sprawy. Po pierwsze, trzeba wziąć trójbłyskotian wybuchowy. <laughs> Następnie dodać kaliflorku magnezji. <laughs> Najważniejszy składnik nitroglucina smarkawa. <laughs> O!
Nie poskutkowało. Jak mam pozbyć się tej czkawki? I kto by się spodziewał, że śmiech może tak unieszczęśliwić?
Skoro czkawki nabawiłeś się śmiechem, to być może wyleczy cię z niej smutek.
Co najsmutniejszego przychodzi ci do głowy?
Za mało dżemu na kanapce.
Dla mnie byłaby to utrata kieszonkowego.
Hmm. Ha. Chodź ze mną, Karolku. No na co czekasz? Wrzuć je.
Yy, może jest jeszcze coś, co by mnie zasmuciło?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
No? Raz, dwa, raz, dwa. Co cenimy? Nie jarzyny! Nie dla jarzyn! Tak dla fortu! Raz, dwa. O! Raz, dwa, raz, dwa. Co dla pani wartość ma?
O, na pewno nie mali chłopcy zachowujący się jak ulicznicy.
Ale...
Za moich czasów tego nie było.
O, nie!
Chodź, Amor, nie będziemy zadawać się z ludźmi tego pokroju.
Ej, Mieciu, podpiszesz się pod petycją przeciwko rozbiórce mojego fortu?
Eee, nie wiem.
Ale wiesz, potrzebne są...
Co ty tu robisz, Robalu?
Właśnie zbieram podpisy w ramach mojej kampanii Więcej Warzyw. Podpiszesz się?
Mm.
Karolek? Karolek! Karolek!
Tu na ziemi.
Co ty znowu wyprawiasz?
Protestuję, patrz.
<laughs> Trochę przesadziłeś, co?
Likwidacja mojego fortu to dopiero przesada. Nie pozwolę im na to.
Właśnie widzę. No dobra, do zobaczenia, Karolku.
A? Na razie.
A, nie mogłam przypadkiem nie usłyszeć twojej rozmowy z Olem.
To twoja specjalność.
Przyszłam zaoferować swoje usługi.
Twoje usługi. <laughs> Jako kogo?
No wiesz, jako rozwiązywaczka konfliktów.
Jako kto?
Rozwiązywaczka konfliktów. Pani Kat Toporska zawsze mówi, że jestem dobra w rozwiązywaniu konfliktów.
Tak, bo to zwykle ty je wywołujesz.
Skoro nie chcesz ocalić swojego zasmarkanego fortu, to...
Czekaj, czekaj! Jestem zdesperowany. Oprócz mnie nikomu tak naprawdę na nim nie zależy. Zrobię wszystko, by go nie stracić.
Wszystko?
No tak, bardzo dużo.
W takim razie słuchaj.
Hmm?
Wiesz, tak. Macie już coś? Nie.
Nie wiem.
Och, przecież musi tu coś być. Szukajcie dalej. Nie ma czasu do stracenia. Mama Karolka zamówiła już pług talerzowy.
Znalazłem! Cii, przepraszam. Jest tutaj. Jeżeli strony wchodzą w spór o grunt tytułem zasiedzenia bądź użytkowania wieczystego, niezależnie od tego, czy w dobrej, czy w złej wierze, niezależnie od ostatniego wpisu w księdze hipotecznej, dotychczasowy władający ma prawo do zachowania nieruchomości tytułem zasiedzenia.
Ej, co z tego wynika?
Że jest szansa na uratowanie fortu Karolka. Chodźmy!
Jeszcze jedno ciasteczko?
Nie, dzięki, Olo. Przez ten fort straciłem apetyt.
Ciekawe, czy Wandzia i jej ludzie coś wymyślą.
Musowo. Pamiętaj, że w wypadku porażki ona zrezygnuje z honorarium.
Ej, co to znaczy?
A to, że jeśli nie załatwi sprawy, nie dostanie honorarium.
Czego konkretnie?
Kierowania gangiem purpurowej czaszki przez cały miesiąc. I tyle czekoladek, ile zdoła zjeść.
Wow.
Dokładnie.
Halo?
Aha, przepraszam, czy może rozmawiam z producentem programu Wielkie Wykopaliska?
Tak, szanowna pani.
To! Och, w takim razie mam coś akurat dla pana.
Tak?
Och, tak. Widzi pan, jest pewien stary fort.
Stary fort, mówi pani.
Tak, jest naprawdę bardzo, bardzo stary i grozi mu zawalenie. Należy do mojego przyjaciela Karolka. W zasadzie to on nie jest moim przyjacielem, ale na tę chwilę...
Grozi mu zawalenie, mówi pani?
Och, tak, w każdej chwili.
O, w każdej chwili?
Grozi mu naprawdę bardzo, bardzo poważne niebezpieczeństwo, a wydaje nam się, że teren, na którym stoi ten fort, jest ważnym obiektem archi... archa... archo... archi...
Archeologicznym.
Tak, właśnie, nieznanym. Chodzi nam o to, że trzeba go chronić, bez zwłoki. Dziękuję. Ha, dobrze wykonana robota. Teraz pora na część B planu A.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Nigdy nie nadużyję waszego zaufania. Dyrektor Karolek zawsze będzie miał na uwadze wasze dobro.
Bardzo słusznie.
Dziękuję, panie wicedyrektorze. Przejdźmy do konkretów. Kto z was ma powyżej uszu tych obrzydliwych jarzyn, które serwują w naszej stołówce?
Ja, ja!
A więc od dziś posiłki dostarczać będzie restauracja Szybka Wyżerka.
O,
O, nie lubisz tego?
nie.
Żegnaj informatyko, witajcie gry komputerowe! Karaoke zamiast lekcji muzyki!
Latać jak wiatr.
Posłuchajcie nowego hymnu szkoły!
Nauka precz, mamy wolne. Przez calutki dzień jest
Może pójdziemy do nich później.
Doskonale.
Nie możemy pozwalać na samowolę. Co będzie z naszym autorytetem?
Więc bawimy się.
Proszę! Tak, słucham?
Mamy tego dość. Nie nadajesz się na dyrektora.
Nachodzicie mnie państwo w moim gabinecie i mówicie mi takie rzeczy, kiedy piję. Więc składam wam propozycję nie do odrzucenia. dwanaście okrążeń szkolnego boiska zakończone zimnym prysznicem.
Albo?
Albo zostaniecie po lekcjach.
Ile jeszcze mamy tu siedzieć?
Nie wiem.
Wiesz, czego się dowiedziałem? Jesteś najpopularniejszym dyrektorem.
Zgadzam się z tym. Proszę!
Podobno chciałeś mnie widzieć.
Czy nie zapomniałaś o czymś?
Och, podobno pan dyrektor Karolek chciał mnie widzieć.
Tak, zrób mnie i Olowi herbatę.
O, widzę, że do reszty ci odbiło. Podoba ci się wysługiwanie Karolkowi?
Nie wiem.
Wolne. Dobrze. Wiecie, dlaczego was tu wezwałem? Naszą ukochaną, przyjazną szkołę opanowały siły zła. Mój brat, dyrektor Karolek, któremu nie wystarcza niszczenie mojego życia domowego, teraz postanowił rzucić naszą szkołę na kolana. Karolek nadużywa swojego stanowiska, dlatego zdecydowałem się powiedzieć mu nie. Precz z dyrektorem! Jesteście chłopcy ze mną! O, o chłopcy...
Uznałbym, że jednak nie. <laughs> A dyrektor Karolek z przykrością dowie się, jakiego ma nielojalnego brata.
Pierwszy raz w życiu zostałem po lekcjach. Ile to będzie trwało?
Ha! On nie wie.
Chcę, żeby pani dyrektor wróciła.
A ja chcę odzyskać stanowisko wicedyrektorki.
A ja chcę się zemścić za poniżenie.
Czas odosobnienia dobiegł końca.
Telefon! O, prawdziwy telefon. O, halo, dzwonię ze szkoły, tak? Chodzi o Karolka?
Nie. Nie wiem, kto do państwa dzwonił.
Jeżeli Karolek nie nadąża za resztą klasy, może warto zadać mu dodatkową pracę domową.
O, rozumiem. Zgoda, niech będzie dodatkowa praca.
A, dziękuję ci, Olo, i szczerze gratuluję ci awansu.
Dziękuję i do widzenia.
Dodatkowa praca domowa? Co ty wyprawiasz?
Musiałem się ich jakoś pozbyć.
Kto tam? A co to jest?
Na koniec semestru wystawia się oceny. Proszę to powypełniać, panie dyrektorze Karolku.
A, będziesz je wystawiał do matury.
O, nie będziemy mieć ferii. Nie będziemy mieć ferii. Nie będziemy mieć ferii. Nie będziemy mieć ferii.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Znowu coś knujecie.
Nie, nie! Naprawdę, przepani!
Co was tak śmieszy?
Sami nie wiemy.
Nie zachowujcie się jak dzieci. Idźcie psocić na dworze.
Zrobimy dużo odbitek i sprzedamy całej szkole.
<laughs> Jedną podrzucimy Kat Toporskiej.
A, a drugą Sidowi do szafki.
Nie, mam lepszy pomysł. Nie pokażemy nikomu więcej.
Co?
Tylko pomyśl, dopóki mam to zdjęcie, dla Kat Toporskiej jestem nietykalny.
A to znaczy?
To, że koniec z odrabianiem lekcji, koniec z dyktandami. To jest mój bilet do wolności.
A co ze mną?
No dobra, twój też.
Sprawdzę prace domowe. Oddajcie wypracowania, bo będzie źle. Szybciej, szybciej, nie mam całego dnia. Karolku, praca domowa, gdzie ona jest?
Nieodrobiona?
Nie odrobiłeś?
Nie.
Co masz na swoje usprawiedliwienie?
Byłem zajęty. W telewizji leciał Max.
Pięknie. W takim razie nie wyjdziesz na przerwę. Nigdy!
O, jedną chwileczkę. Co też mam w kieszeni? Może powinienem powiesić na tablicy ogłoszeń?
Koszmarny chłopcze! Po namyśle postanowiłam darować ci tę niesubordynację wyjątkowo. Olo, gdzie twoje wypracowanie?
E, e, nie napisałem, proszę pani.
Co?
No bo też byłem na lekcji tańca razem z Karolkiem.
O!
Tak, mamy ją!
dziesięć minut piętnaście sekund. Słabo. Karol, Olo, co wy tu u licha robicie?
Nic, prze pana.
Tak, kompletnie nic.
Sześć okrążeń boiska! I to zaraz! Obaj! Hmm? O, a skąd to macie?
A stąd czy stamtąd?
Tak, może inni też chcieliby zobaczyć. Co, Karol?
Tak, czy mamy ich zawołać?
Koszmarne dzieciary!
Coś nie mam dziś ochoty na bieganie.
Ja tak samo. O, w ogóle to nie lubię biegać.
O, chociaż dwa okrążenia, proszę.
Czy oni się tu nie całują?
O, to obrzydliwe.
No dobra, dobra. Wygraliście.
To jakby nie każe im pan wziąć i ganiać?
Nie.
To niesprawiedliwe. Niby czemu ma im to ujść na sucho?
Pięć okrążeń boiska. No!
Karolku, zapytam tylko raz, gdzie to jest?
Co, pani Kattoporska?
Ty dobrze wiesz, o czym mówię. Gdzie to jest?
Ale co gdzie jest, proszę pani?
Och, z przeproszeniem, nie udawaj głupca! Zdjęcie, Karolku!
A, dałem je Olowi.
Łżesz, to nieprawda!
Słowo honoru.
To się okaże. Pokaż, co masz w kieszeniach.
No dobrze. Mm.
Oddaj zdjęcie albo...
Albo co, pani Kattoporska?
Albo, albo gorzko pożałujesz.
A co w zamian?
Czuję, że tracę cierpliwość.
Do końca roku nic do domu?
Ostrzegam cię, Karolku.
A z semestru?
O! O! Karolku! Piotrusiu, co ty tu robisz?
Idę do toalety, p -p -p proszę pani.
Wyjdź ze szkoły już! Dobrze. Która jest Karolka? A, o, no jasne.